Dzień dobry Państwu. Główna para walutowa rozpoczyna poniedziałkową sesję od wzrostów. Obecnie znajdujemy się na poziomie 1,36. Dziś w kalendarzu nie mamy wielu wydarzeń makroekonomicznych, z tego też względu na wartość tej pary będą wpływały głównie siły popytu i podaży oraz nastroje globalne. Kluczowym wydarzeniem tego tygodnia dla przyszłej wartości tej pary będzie zapewne czwartkowa konferencja prasowa po posiedzeniu Europejskiego Banku Centralnego, na której przemawiać będzie Mario Draghi. Zobaczymy, czy prezes Europejskiego Banku Centralnego zdecyduje się na jakąś słowną interwencję, stwierdzając na przykład, że wartość euro jest w tej chwili zbyt wysoka. Wracając do dzisiejszych wydarzeń, dziś w kalendarzu mamy kilka figur makroekonomicznych. Do godziny 11 poznamy indeks Sentix oraz inflację producencką. Te odczyty będą ze strefy euro. Natomiast o godzinie 16 poznamy dane dotyczące zamówień na dobra trwałego użytku. Będzie to odczyt finalny za grudzień oraz wartość zamówień w przemyśle. Obie te figury będą ze Stanów Zjednoczonych. Złoty po mocnej końcówce poprzedniego tygodnia, gdzie na koniec piątkowej sesji był wyceniany na 4,16, jeśli chodzi o euro i 3,04, jeśli mówimy o dolarze. Dziś kontynuuje tę tendencję i zaczyna dzisiejszy dzień od wyraźnego umocnienia. W tej chwili dolar znajduje się na piątkowych minimach, a jego wartość to 3,0424 PLN, zaś euro to 4,1447. Kluczowym wydarzeniem tego tygodnia dla inwestujących złotego będzie niewątpliwie posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, gdzie zapewne będziemy świadkami kolejnej obniżki stóp procentowych oraz komunikaty po posiedzeniu wskazujące na dalszą strategię Rady Polityki Pieniężnej. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.